Taki spontaniczny wypad na Kołbiel.
Tata, a to się nakrywa?
No.
A weźmiesz to na YouTube'a?
Może wezmę. Technicznie, powolutku.
To można zjeżdżać.
O mas.
Mam nadzieję, że to nagrywasz, bo powiem ci, w seryjniaku to wygląda kolosalnie.
No to jedziesz.
Bo się zgubiłem, bo musiałem coś sprawdzić, nie wiem, gdzie pojechaliście za bardzo.
O, o, o Boże. Ale tutaj jest.
Marek, tak jak wyjechaliśmy, wtocz się na górkę taką małą.
Jestem na kurze.
No powiem ci, Tomek, teraz to mógłbyś spokojnie sobie wszystko od spodu zrobić.
No domyślam się.
Dobra, na.
Ja, ja muszę. Jestem.
Tada!
Ta. Ta popołudniowa sielanka nie zapowiadała nadchodzących awarii. Przyjemnie, suchutko co prawda, ale przyjemnie.
Tutaj jest ta dziura, nie?
No.
A jak tutaj spadniesz?
No to trudno. Trzeba tak jechać, żeby nie spać. Co tam będzie za głęboko. To tutaj może być za grubo na Range Rovera i seryjną Vitarę, nie? Marek by jeepem poleciał, ale nie my.
A tamtą?
No właśnie, tam to też. Lekka przypałka pod górkę i już proszę bardzo, co się dzieje.
Ona... Ej, ty tu spadniesz.
Nie, spać nie spadnę sobie.
Temperaturka, Tomek?
No z dwójki przypałowałem, bo z jedynki się kopał i powiem ci, że prawie się bokiem tu wcisnął, ale niestety temperatura na czerwone.
Mhm.
Ale kus.
Tak.
Żeby uciekniemy stąd.
Piękniusio, tylko coś pukało.
No. Pukało.
Huga to mi ta, obroża od tą szybę.
Może być. Jak się za chwilę okaże, to nie obroża. Daj im ten, Rafciu do przodu kawałek.
Mogę coś padł?
Coś mi cieknie?
Nie, nie. Odejdź. Jakbyś podjechał do przodu, to Marek wskoczy.
Zaraz, bo mi cieknie.
A jednak się przygrzał.
Nie wiem, czy się przygrzał. Kurwa, nie cieknie stamtąd, gdzie trzeba.
Przewód by spadł? Bo ten przód ci trochę skakał.
Może? Nie widzę potek.
Jakby stąd.
Mhm.
Nie, to jest tutaj, zobacz, po chłodnicy, kurwa, napierdala.
Nikuś, chodź.
Tu jest okej.
Ta jakby gdzieś jebnęła.
Bo przód ci trochę skakał strasznie tutaj, wiesz. Tu, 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 tu.
No dobra, ale kurwa to nie znaczy, że ten, że miała zaraz kurwa się rozlecieć.
Tak. O kurde, jak wywaliło. Wszystko tłuste.
Muszę gdzieś jest szczura.
No, może być właśnie. I co my tu mamy? Nie no, wygląda na całą. A. No tak, czyli coś się przesunęło i zadarło. No dobra, ale co? Dostała świeżej chłodnicy, widzę. Przyszła.
To ja się chowam, żeby nie było na ujęciu widać.
Uśmiechnij się.
Nie ma.
Najlepsze dostawy i zawsze na czas.
Tak jest. Tam w prawo.
Marek, nagrasz nas?
Mhm.
Dobra.
Cofaj. Daj do tyłu i od razu tu, od razu tu się pakuj na skręcie. Bo byś wjechał, jakbyś nie zahamował. Pięknie.
Nie tą, to w tą. Ale nie zagrzał się.
A teczek na piaski, dobra sprawa.
No. Już nie widać. Pasowało do mnie.
Gdzieś pomiędzy dźwiękami blokującej się blokady w jeepie SpartanLocker wyłapcie dźwięk spadającej poduszki w Range Roverze.
No, o.
A mi siadła poduszka. <laughs> To co strzeliło może tam wtedy, no.
Ja to wiadro tam wjechał.
Tak. Tak mi się wydaje, bo ale chociaż nie, bo wcześniej stał dobrze.
Jeszcze coś tatusiowa.
Chcesz coś zbudować, zaraz musimy wyjąć lewarek, bo tatusiowi się wypięła poduszka. I trochę się klapnęło. Tak powinien stać, a nie tak.
Pokręci.
Tam poduszka siedzi, a tutaj się jej zsunęło.
A tu się zsunęła, no. Szybki serwis. Na łonie natury. <laughs> Specjalnie dla Mańka pokazuję i objaśniam.
Tak.
To jest podnośnik do ręcza.
Czy jakoś tak.
Czy jakoś tak, no. No i co działa zawieszenie, wszystko jest ok. Podnosi się.
<laughs> No.
<laughs>
Ty, patrz, widziałeś taki patent?
Co?
Jeszcze myślałem, że on będzie miał po zewnątrz, a on w środku wypycha, zobacz.
A, no, no, no.
Pochwaliłem.
Tak. Ale zsunął się?
Chyba tak. O, pyk od razu. Widzę, fajniusio wychodzi. Zawleczka. Podstawa poduszki. I poduszka. Hop, o.
O.
I ona w tym momencie zaraz skoczy piękniusio. Tu jeszcze trochę smaru mamy.
Mhm.
Starego. I to działa na takiej zasadzie jak opona na ten, na felgę.
Mhm.
I teraz robimy pyk. Nasadzamy coś po części. Ona się tam trochę jakby wyprostuje.
Mhm.
Mamy to. Dobra. Teraz
Testing. Klocek wyciągnij.
zapalmy. Coś tu wiatr wywalił po prostu z tym.
Tak, ale równo się denko zrobiło.
Tak.
Ja już sam idzie do góry.
No, odejdź Ignaś. Musi go napompować. Musi nabić pierw butlę, wiesz, musisz pierw butlę nabić, wiesz.
A spróbuj go z manualu. No. Co Marek, teraz twoja kolej.
Piękniuś. Naprawione.
<laughs>
No? No, także ta ostatnia niedziela. Dalsze losy Suzuki Vitary R F już niebawem. Trzymajcie kciuki.